Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie, mordy moje kochane, powiedzcie mi, jak funkcjonuje prawo w Polsce. Zobaczcie, jakiś Rokita, sama nazwa już jest zjebana, jakiś gość szuka fejmu i wyzywa moją rodzinę. Zamiast ktoś na niego siąść i wsadzić go, nie wiem, do pierdla albo go nauczyć, nie wiem, dać mu jakieś prace społeczne, to ten zjeb cały czas mnie prowokuje. I zobaczcie, co za problem pojechać do niego, złapać go, połamać mu kolana i później powiedzą, że Ozdobie odjebało i bije dzieci. A może to odjebało tym wszystkim w internecie. Zobaczcie, mówią o homofobii, tak? Homo sapiens to jest człowiek, czyli homofobia to jest fobia przeciwko ludziom, tak? Zobaczcie, wszyscy wyzywają w internecie cwel, pedał, gej. Jeżeli ja cały czas mówię, że mam piękną kobietę i ją kocham, i kocham kobiety, i że toleruję to, że inni lubią inne rzeczy, że jeżeli facet lubi innego faceta bzykać w pupę albo mu obciągać, to już jego sprawa. Jeżeli dwie kobiety się kochają i chcą robić związki, okej. Ale po co my to wyciągamy na wierzch? Po co szukamy jakiejś spiny? Zobaczcie, co politycy teraz jedni na drugich wyzywają. Zobaczcie, ta w Białymstoku, co była Parada Równości. Dlaczego to nazywają Parada Równości? Nazwijmy to Love Parade, czyli Parada Miłości. Wszyscy, co kochają, wszyscy, co uważają, że są równi, niech sobie w tym chodzą. A po co idziemy w stronę tego, można powiedzieć, gejostwa? Bo ja to rozumiem, jeżeli ktoś lubi innemu facetowi obciągać, to niech sobie obciąga. Jeżeli lubi wdupala, niech to robi. Co mnie to obchodzi? Ale jeżeli chcą mieć ci ludzie równe prawa, nawet Bóg im nie dał równych praw. Ktoś powie, o pierdolnięty. No dobrze, to niech dwóch gości się wydyma i niech zrobią dziecko. I wtedy dostaną równe prawa. Jeżeli dwie kobiety dadzą radę zmachać dziecko, to niech mają równe prawa. Ktoś powie, o, zrobią to sztucznie. Niech zrobią to normalnie. Bo ja uważam, że wszyscy jesteśmy równi, ale powinna być matka i ojciec. I takie dziecko powinno być tak wychowywane. Ja na przykład nie chciałbym być wychowywany przez dwóch facetów. Już psychika zjebana, tak? Przez dwie kobiety. Rozumiecie, o co chodzi? Czy dalej nie kumacie? Ale mamy piękny dzień. Tak na marginesie.